Tutaj będę robił y, Cynamon Challenge. No to teraz się zacznie. Zapraszam do oglądania.
Yo, zanim zaczniemy, chciałbym poprosić wszystkie osoby, które są albo mentalnie spierdolone, albo nie rozumieją znaczenia fikcji literackiej, o wypierdalanie.
Challenge. <laughs> Jest. O kurwa. I ten on się opanował od śmiechu.
Ogarnij się, kurwa.
Kurwa, jak to... Jak to jest takie... Kurwa, dziwne uczucie, jak ta kola mi się kurwa bardziej pieni w tych gęb. Dobra. Kurwa. Ile tego mam. Zrobiłem ten challenge. Oczywiście piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze challenge, żebym zrobił. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć.